To jest mikrofonu?
Skąd wiedziałeś?
No, jak zawsze. To jest mikrofonu musi być.
Cześć, panie Maćku.
Witam serdecznie.
Witamy oficjalnie.
Witamy oficjalnie. Następny odcineczek. A więc przyjechał do nas taki rodzyneczek. Toyota Auris. Kolor czarny, taki jak my lubimy, bo najlepiej na nim widać, co żeśmy zrobili. Będziemy wykonywać jednoetapową korektę lakieru, czyli tak potocznie zwaną one step. Starszy samochód, dwa tysiące tam któryś ósmy albo dziewiąty rok, już nie wiem do końca. Troszkę pracy na nim, na pewno będzie mega duża różnica, co Wam też pokażemy. Chcemy się skupić w tym odcinku na tym, aby Wam pokazać od A do Z taki odcinek, o co tak dokładnie chodzi z tą jednoetapową korektą lakieru i wytłumaczyć Wam wszystko i pokazać Wam przede wszystkim różnicę między elementami zrobionymi i niezrobionymi, więc to też uczynimy. Ogramy Wam samochód, pokażemy Wam, zrobimy połówki, żebyście mogli zobaczyć, jak to tak do, jak to wygląda, jak to, jaka jest tak naprawdę, jak może być duża różnica, o może tak, nie?
I czy warto to zrobić?
Czy warto to zrobić, czy nie warto. Też fajnie by było, jak, jeżeli byście zadawali nam jakieś pytania w komentarzach, no to też bardzo czekamy, bo nie...
Ponieważ rzuciliśmy dziesięć odcinków i nikt nic nie mówi.
Tak, i to niekoniecznie będziemy odpisywać Wam na te komentarze, tylko że jeżeli zbierzemy daną ilość pytań do nas, to my sobie po prostu z Piotrem siądziemy i przekalkujemy.
A, czyli tobie chodzi o Q and A.
Tak, chciałbym takie coś zrobić, żeby po prostu...
Ale to trzeba zrobić post, w sensie na YouTubie, że Q and A zaczynamy.
No, no to w, chciałbym, chciałbym, żebyśmy wykonali takie coś, żebyście po prostu nam się lepiej chyba opowiada niż pisze, chociaż opisać też możemy, ale wydaje mi się, że lepiej się słucha niż się czyta.
Lepiej się pokazuje i mówi.
Dokładnie, i pokazu-, pokazujemy Wam pewne rzeczy, co, e, co wykonaliśmy, jak to zrobić i tak dalej. W chwilę obecną auto zostało wymyte detailingowo, e, zrobiliśmy dekontaminację, deranizację lakieru. E, Auto było bardzo, miało bardzo dużo osadów takich. Auto stoi na polu, nie jest garażowane, więc to jest normalną rzeczą. Jest przygotowane do korekty, okleiliśmy je, żeby po prostu nie zabrudzić uszczelek i tak dalej. No i bierzemy się do pracy. Będziemy pracować na pastach e, lekkościernych, na padzie lekkościernym również. Na koniec, jak już będziemy mieli cały samochód tak wypolerowany, no to będziemy finiszować, czyli zrobimy taki finish pastą z CarPro, Essensem. Bardzo fajnie się ta pasta też sprawdza, nadaje głębi koloru, więc tak to zrobimy.
Przy czarnym bardzo fajnie.
No, przy czarnym, w ogóle wydaje mi się, że przy każdym lakierze dobrze jest na, z, z, zrobić takiego, taki finish nawet po jednoetapowej korekcie lakieru, bo jednak ta głębia koloru jest dużo większa. A przynajmniej my to widzimy i to stosujemy. Chcielibyśmy Wam pokazać przede wszystkim też lampy, bo karoseria to jest jedna rzecz, a lampy to jest inna rzecz. No wiadomo, skupienie jest na całym samochodzie, jak polerujemy, ale przede wszystkim pamiętajmy o tym, że lampy podczas użytkowania samochodu, nie pielęgnowania go regularnie, niezabezpieczenia tych reflektorów, kiedy auto jest świeże, nowe, powoduje właśnie takie zmatowienia. A do czego to później prowadzi?
A mianowicie do tego, że z czasem, jeżeli użytkujemy ten samochód cały czas, my tego nie widzimy, ale przyjdzie taki moment, że widoczność na drodze, w chwili kiedy jedziemy autem i jest ciemno na polu, jest już zmrok, to ta widoczność przez te lampy jest bardzo ograniczona. Także pamiętajmy, nie, nie, nie skupiajmy się tylko na wyglądzie, wyglądzie samochodu, ale skupiajmy się przede wszystkim na tym, abyśmy bezpiecznie jeździli, bo do tego trzeba przykuwać uwagę dużą. Teraz przedstawiamy błotnik, w jakim jest stanie tylnik. Auto jest praktycznie, to na każdych elementach są jakieś rysy i zmatowienia, więc tak wygląda błotnik. Pokażemy Wam połóweczkę na tym błotniku, żebyście mogli zobaczyć tą różnicę. Tutaj klapa tył, też można zauważyć liczne zmatowienia oraz rysy.
Nawet bez lampki widać poświatę tego zmatowienia.
Ta
Lampa tył?
lampa w klinie też jest zmatowiona.
Nie ma tej krwistości.
Nie ma.
O, już zderzaczek nam się pojawia.
No, może tutaj jeszcze pokaż na dole, Piotrze, co tutaj się dzieje. Mogliście zobaczyć, z czym będziemy się zmagać, więc przechodzimy do pracy teraz. Pierwsze elementy już za nami. Piotr już wypolerował tutaj błotnik, e, oczy, błotnik i drzwi.
Maćku.
I teraz chcemy Wam pokazać oczywiście, żebyście zobaczyli, czy widzicie tą różnicę, czy ta głębia koloru jest taka, e, że dałaby Wam satysfakcję. I przypominam, że to jest jednoetapowa korekta lakieru, więc Piotrze, pokaż, co wykonałeś na tym samochodzie. No i oczywiście pokażemy Wam pięćdziesiątkę, którą też zrobiliśmy. No i jak już sobie to oglądniecie, to dajcie znać w komentarzu, czy bylibyście zadowoleni. I obiecana pięćdziesiąteczka. Tu jest element zrobiony.
Nie no, jest różnica kolosalna.
A tu już chyba nie muszę mówić, że jest niezrobiony.
Ej, tu nie ma żadnej ściemy, bo widzo, widzowie mogą pomyśleć, że my robimy tutaj full korekta, ale naprawdę ładnie schodzi.
Tu nie ma żadnej ściemy, dokładnie. To jest to, co mówiliśmy, że lakier lakierowi jest nierówny.
Tak. Nie, zadowolony jesteś?
Bardzo, bardzo, bo widać takie efekty, to jest coś pięknego.
Ciekaw jestem, co klientka na to. No, jedziemy dalej.
Jedziemy dalej, dokładnie.
Jaki?
Patrz. O, chlapek.
Da. Z czego taka beczka?
A, bo...
Klepaka chcesz?
Klapaka?
Klepaka.
Też klepaka mało lat? Korekta lakieru została wykonana. Teraz wymyjemy samochód, ponieważ jest zakurzony po paście, gdzieś tam się troszkę pyli, to jest normalne postępowanie po korekcie lakieru, że trzeba ten samochód jednak umyć. Prato, e, ba, praca nad Toyotą Auris dobiegła końca, wykonaliśmy one stepa. Jest tu troszkę wybryków lakiernika, no ale my swoją pracę wykonaliśmy. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba wykonana praca na tym samochodzie. Na dzisiaj ten odcinek już kończymy. Subskrybujcie nasz ka- kanał. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć.
Tyle?
Co tyle?
Już?
Tyle o tyle. <laughs> Już, no co, wszystko już powiedziałem. Powiedziałem, że lakiernik, że one step, że komentarze, że subskrypcje naszych kanału, łapka w górkę, w górkę i tak dalej. Więc co mam więcej powiedzieć? No zobaczmy, co Szaszka robi. Zobaczmy, co Szaszka robi. Dzisiaj się bawi w pucy buta. A ukryć u nas.
Klepaka mu.
Bo, bo będę musiał klepaka wypłacić. Dobry? A co pan tam czyni?
<laughs> O kurwa, to było dobre.
Zapowietrzył się.